Superbohaterowie stanowią bardzo ważną część popkultury, temu nijak nie da się już dzisiaj zaprzeczyć. A fakt, że powstałe w czasach, no, z dzisiejszej perspektywy antycznych postaci takie jak Batman, Superman czy Kapitan Ameryka wciąż mają swoje serie, tylko tego dowodzi. Latający po metropoliach w dziwacznych strojach ludzie byli na topie dostatecznie długo, aby klasyczna formuła opowiadania historii o nich zdążyła się publice przynajmniej częściowo znudzić, dając początek seriom, które chciały nieco poeksperymentować i przedstawić swoje opowieści w zupełnie inny sposób. Świetne przykłady tego trendu to komiksy The Boys Gartha Ennisa oraz Invincible Roberta Kirkmana. Obydwie serie eksplorują obszary, do których większość mainstreamowych komiksów zanadto się nie zbliżała. The Boys przedstawia superbohaterów oczami człowieka, który nienawidzi ich niemal tak bardzo, jak Amerykanie nienawidzą systemu metrycznego. Wizja tego świata jest krwawa, brutalna i zabójcza, a tutejsi supkowie to zgraja psychopatów i pomyleńców, którzy potrafią jedynie krzywdzić innych i wykorzystywać swoje moce w najbardziej popieprzony sposób, jak to tylko możliwe. Aktorska ekranizacja The Boys porusza się w bardzo podobnych obszarach, pomimo tego, że w znaczący sposób różni się od komiksowego pierwowzoru, co jednak nie przeszkadza jej w byciu absolutnie fenomenalnym serialem, często zahaczającym o wątki okołopolityczne oraz pokazujące, w jaki sposób medialni giganci wykorzystują swoje wpływy i pieniądze do manipulowania społeczeństwem. Praca Kirkmana z kolei skupia się na pokazaniu żywotu superbohatera z bardziej, z braku lepszego słowa, realistycznej strony. Główny bohater, czyli Mark Grayson, próbując iść w ślady swojego ojca, non-stop potyka się o najbardziej ludzkie przeszkody, trudności w pogodzeniu superbohaterstwa ze szkołą, zaniedbywanie przyjaciół, problemy związkowe oraz oczywiście własną psychikę, często wystawianą w obliczu różnego rodzaju zagrożeń na próbę. Podobnie jest w animowanej adaptacji komiksu, która nieco inaczej rozkłada akcenty, zmienia niektóre postacie i rozgrywa wątki w innej kolejności, jednak jest dużo bliższa komiksom niż było to w przypadku aktorskich The Boys. Tymczasem na poletku książkowym znalazła się jeszcze jedna pozycja podobna wspomnianym już komiksom, a mianowicie trylogia The Reckoners autorstwa Brandona Sandersona, w Polsce wydana jako trylogia Mścicieli. Główne założenie serii jest takie, że pewnego dnia na niebie rozbłysła czerwona gwiazda nazwana później przez ludzkość Calamity, a jakiś czas później część ludzi zaczęła przejawiać różnorakie nadnaturalne zdolności, które niestety dla wszystkich wokół były w zestawie z patologiczną potrzebą szerzenia bólu, zniszczenia, strachu, plag egipskich i długich kolejek w służbie zdrowia. Epicy, bo tak określoni są tutaj superludzie, dość szybko zburzyli panujący na świecie porządek, rzucili większość światowych rządów na kolana i zaczęli przejmować miasta, prowincje oraz kraje, stając się ich władcami.
Mamy tu doświadczenia zatem z superbohaterską apokalipsą, w której zwykli ludzie nie mają niemal żadnych możliwości opierania się epikom, a cała ludzkość skazana jest na żywot niewolników. Hehe, cała? Otóż nie! Jedna malutka organizacja złożona z grupki niegodzących się na ten stan rzeczy szaleńców wciąż stawia zaciekły opór supernajeźdźcy i są to tytułowi Reckoners, do których bardzo chce dołączyć protagonista, czyli David Charleston, mający obsesję na punkcie epików i zemście na jednym z nich za zabicie jego ojca. To jest oś fabuły pierwszej części, czyli Steelheart, u nas wydanej jako Stalowe Serce. Jedna rzecz prowadzi do drugiej, w ten sposób dostajemy coś w rodzaju opowieści typu heist, jednak zamiast celu w postaci jakiegoś skarbu do ukradzenia, mamy tu osobę do sprzątnięcia, czyli tytułowego epika tyrana, który włada Newcago, przekształconym Chicago. Muszę przyznać, że sięgając po tę książkę byłem święcie przekonany, że fabuła bardzo szybko da nam do zrozumienia, że zwykli ludzie nie są w stanie nijak zagrozić epikom, że tak naprawdę w żaden sposób i koniecznością będzie zwalczanie ognia ogniem, pozyskanie własnych supermocy. No, innymi słowy, <laughs> spodziewałem się po prostu naparzanki pomiędzy tymi dobrymi i złymi, ale to jest jednak Sanderson. Facet, który nie bawi się w takie proste schematy. Otóż nie, bohaterowie nie zyskują własnych mocy, a do osiągnięcia celu wykorzystują to, co mają, czyli głównie spluwy, nieco futurystycznej technologii, jakkolwiek ckliwie by to nie brzmiało, to siebie nawzajem, pieczołowicie przygotowywane plany, sporo niezbyt dobrego humoru i tradycyjną wywrotkę wyładowaną po brzegi fartem o nadludzkim stężeniu. Zatem akcja dzieli się nam dość naturalnie na przygotowania, jakieś pomniejsze operacje oraz tą ostateczną konfrontację ze swoim celem. Sam segment przygotowań do każdej kolejnej akcji jest bardzo przyjemny, daje wydarzeniom odpowiednio wybrzmiewać, jednocześnie zostawiając postaciom miejsce na przekomarzanie się, żebyśmy mogli jako czytelnicy jakoś się z nimi zżyć. Pozostałe elementy też trzymają dobry poziom, każdorazowo starają się dostarczyć coś nowego, bo raz mamy tutaj wizytę u handlarza, raz włam po informacje, raz wypytywanie mieszkańców. Po prostu dzieje się i dzieje się na różne sposoby, więc książka na całe szczęście nie staje się monotonna, w czym pomagają różne opowiadane przez postacie historyjki, które to bardzo zgrabnie skrywają w sobie sporo ekspozycji o świecie przedstawionym. No tutaj dostajemy jakieś wzmianki o tym, jak wobec działania epików zachowywały się policja i wojsko, tam nieco o podejściu naukowców, no i oczywiście bardzo dużo wspominek będącego narratorem Davida, który był zmuszony wychować się bez rodziców w tym zniszczonym świecie. Tak swoją drogą to ten świat jest naprawdę prosty w swojej konstrukcji, więc żadnych fajerwerków się tutaj nie uświadczy.
No chyba że liczyć wybuchy, których akurat serii jest sporo. Koncepcja jest banalna. Gwiazda świeci, ludzie dostają mocy w komplecie z pierdolcem i zawsze muszą mieć jakąś słabość, która bynajmniej nie jest rzeczą przypadkową i sposób egzekwowania tego konkretnego aspektu mocy w tym świecie jest czymś, co Sanderson rozegrał tu po mistrzowsku, bo jest to sprawa nieoczywista, dużo głębsza i bardziej znacząca niż wydaje się na pierwszy rzut oka. No i przede wszystkim jest diabelnie inteligentnie ograna. To właśnie te słabości sprawiają, że wydarzenia są interesujące, mają jakąś głębię. No bo każdorazowo biorąc na cel jakiegoś epika, Reckoners muszą zidentyfikować jego słabe strony, żeby mieć z nim jakiekolwiek szanse. Ano tak, no bo pomimo tego, że Steelheart jest głównym celem bohaterów, to oczywiście nie jest on jedynym epikiem, z którym bohaterowie będą się mierzyć, a te kreacje wyszły Sandersonowi naprawdę dobrze. Wszyscy są pokręceni, źli, obrzydliwi, okropni, okrutni. No, czyli perfekcyjnie nadaliby się do obsadzenia wysokich stanowisk w kilku międzynarodowych korporacjach. Ta ogromna ostrożność, którą bohaterowie są zmuszeni ciągle utrzymywać w połączeniu z opisem Newcago, stalowego miasta, w którym nigdy nie nastaje dzień, daje niesamowicie gęstą atmosferę zaszczucia i to jest fantastyczne. Genialnie wpisuje się w ten apokaliptyczny klimat opowieści i bardzo dobrze pasuje do tego, czym ta książka w zasadzie jest, czyli opowieścią o przetrwaniu z nadzieją na lepsze jutro. W tym miejscu chciałbym szybko przeskoczyć na to, co jest moim zdaniem najbardziej niesamowite w tej wizji świata, a są to lokacje. Każda z trzech książek zabiera czytelnika do innej, wykręconej przez moce epików metropolii i każdorazowo jest to bardzo interesujące doświadczenie. W Steelheart dostajemy wspomniane już Newcago, miasto przemienione w stal za sprawą mocy tytułowego złola oraz spowite wieczną ciemnością przez innego epika. Później w części drugiej, Firefight, ton opowieści zmienia się diametralnie, kiedy trafiamy do powstałego na ruinach Nowego Jorku Babilaru, miasta wiecznie zalanego przez wodę, w którym ludzie żyją tak naprawdę na dachach, poruszają się przy pomocy łodzi i rozpostartych między budynkami mostów. Wreszcie w trzecim tomie, czyli Calamity, akcja przenosi się do Ilditi i to miasto jest tak fantastycznie zaprojektowane, a jego koncept jest tak pokrętny i tak genialny, że powstrzymam swoją przemożną potrzebę zaspoilowania go. Poznanie zasad funkcjonowania tego ostatniego jest już samo sobie dobrym powodem, żeby sięgnąć po całą serię. No i pomimo tego, że w najczystszej <laughs> teorii akcja cały czas dzieje się w miastach wyraźnie wzorowanych na współczesnych Stanach Zjednoczonych, to jednak każdorazowo mamy wrażenie obcowania z czymś zupełnie nowym, nieznanym, dziwnym i właśnie przez to tak bardzo interesującym. Postacie też są całkiem niezłe. Nie wydaje mi się, żeby którakolwiek z tych kreacji była na jakimś wybitnym poziomie, ale zdecydowanie nie ma tu tragedii. Kilkoro bohaterów grających pierwsze skrzypce jest stosownie pogłębionych, z kolei ci poboczni pozostają na przyzwoitym poziomie, aczkolwiek nie dostają zbyt wiele czasu dla siebie.
Z głównej obsady najbardziej mieszane odczucia mam wobec głównego bohatera, czyli Davida. To jest chłopak, który dopiero skończył 18 lat, całe życie studiował epików i ich moce, żeby móc wykorzystać ich słabości przeciwko nim i móc pomścić swojego ojca. Dość klasyczna motywacja, ale działa, przy okazji sprawdza się jako uzasadnienie dla sposobu bycia Davida i jego analitycznego sposobu myślenia. Co natomiast nie działa, to humorystyczne wstawki, które przez wszystkie trzy części polegają na tym, że Charleston nie jest dobry w metafory. Wielu nie zna, więc wymyśla własne. No i te najczęściej wypadają po prostu żenująco. No jak mam być szczery, to w pierwszej książce strasznie mnie to wkurzało, bo niektóre głupkowate wymysły pokroju owsiankowej cegły są po prostu irytujące i nieśmieszne. Nagroda ciarki żenady dla tego pana, bo tak wielu nieśmiesznych żartów nie doświadczyłem od czasów ostatniego sezonu Velmy. Na domiar złego to wszystko przeszkadza w dostrzeżeniu faktu, że David jest naprawdę sprawnym Reckonerem, wie co robi, najlepiej z całej ekipy improwizuje, a to ostatnio, nie ukrywajmy tego, często i gęsto ratuje życie zarówno jemu, jak i reszcie ekipy. Im dłużej obcowałem z tą historią, tym więcej też widziałem podobieństw między nim a Win z trylogii Z mgły zrodzony, tego samego autora. No bo w obydwu przypadkach mamy mieszkającą w strasznie złym mieście sierotę, która natrafia na grupę ludzi mogących naruszyć spróchniałe i przegniłe status quo oraz okazuje się tym kluczowym elementem do wykonania finałowego planu tej ekipy, a z czasem staje się też najważniejszą pośród głównych postaci. No i niestety David nie wytrzymuje porównania z Win, która na każdej płaszczyźnie była ciekawsza i lepiej napisana, ale też w sumie cały Mistborn jest zdecydowanie lepszą serią od Reckonersów, więc zapewne i to miało sporą rolę w tym, jak do tego podchodziłem. Reszta obsady wypada o tyle lepiej, że nie wywołuje wspomnianych już ciarów żenady. Pozostali Reckoners sprawiają wrażenie dobrze zorganizowanych profesjonalistów, którzy przy okazji są dobrymi znajomymi i całkiem zróżnicowaną grupą. Jest rzucający strawnymi dla odmiany sucharami Cody, silny wierny Abraham, Tia, będąca mózgiem każdej operacji, oraz dwójka postaci, które dostają najwięcej swojego własnego czasu, czyli Megan oraz Profesor. Megan jest tą agentką, która pakuje się w najbardziej niebezpieczne operacje, podchodzi najbliżej celu, ma z nim najbardziej bezpośrednio do czynienia, ale to oczywiście nie jest jedyna jej funkcja w tej historii, bo jako jedyna dziewczyna w wieku zbliżonym do Davida szybko zostaje jego love interest na resztę opowieści i oczywiście mają relację opartą na tym, że on zakochuje się w tej pięknej blondyneczce praktycznie od razu, a ona potrzebuje z kolei czasu, żeby pozbyć się przemożnej chęci zaaplikowania mu piąchopiryny forte za każdym razem, gdy otworzy on otwór paszczowy. Odniosłem wrażenie, że ten romans jest nieco zbyt wyraźnie zaznaczony na samym początku i przez to nieco mnie drażnił, ale ostatecznie wypada całkiem strawnie. Sama Megan jest nieco zrzędliwa i sarkastyczna, ale z kolei doskonale wie, co robi, więc jeżeli lubi się takie lekko sukowate postaci, to nie będzie się z nią mieć praktycznie żadnych problemów.
Ma ona swój naprawdę ciekawy ark, który ostatecznie jest dla serii niesamowicie ważny, wręcz kluczowy. Powiedziałbym, że dosłownie najważniejszy ze wszystkich i przy okazji naprawdę dobrze się sprawdza. Wreszcie profesor to jest założyciel całych Reckoners, facet, który opracowywał różne technologie dla swojej organizacji, pomógł pokonać naprawdę bardzo wielu epików. No i o jego postaci dowiadujemy się z początku najmniej. I musimy sporo poczekać na ujawnianie kolejnych informacji, które wraz z tym, jak się ujawniają, delikatnie rzecz ujmując, trzęsą całą serią. Nie będę ich tutaj oczywiście ujawniać, bo wystarczy powiedzieć, że razem z Davidem i Megan profesor stanowi absolutny trzon tej trylogii i jedną z najlepiej napisanych w niej postaci. Osobiście mam takie zdanie, że profesor i Megan wypadają sporo lepiej od Davida, ale nie ukrywam, może to być po prostu kwestia gustu. No i teraz segment najbardziej personalny, bo nie dawało mi to spokoju już w trakcie lektury. W tym momencie ci, którzy tylko słuchają, mogą chcieć od czasu do czasu zerknąć na ekran, bo będą się na nim pojawiać uzupełniające mój wywód napisy. Zapewne zdążyliście już zauważyć, że używam w tym materiale anglojęzycznych wersji tytułów i pseudonimów pojawiających się w tej trylogii, a czynię tak, bo mam do polskiego przekładu zastrzeżenia na podobnym poziomie co statystyczny wujek w obliczu bezalkoholowego wesela. Zacznijmy może od tego, że ja sobie doskonale zdaję sprawę z faktu, że tłumaczenie dzieł o tematyce superbohaterskiej to jest droga przez mękę. Konieczność przekładania ksywek postaci często ma komiczny efekt, wychodzą z tego niezłe potworki, które jako jedyne mogłyby walczyć z dennymi metaforami Davida o tytuł Żenady Roku. Tutaj dobrym przykładem jest chociażby pierwszy sezon The Boys od Amazona, bo tam tłumacze w ramach pierwszego sezonu się na to pokusili i efekt był zabawny. Chociaż nie jestem pewny, czy zamierzony. Ale no, nie wpisywało się to najlepiej w ogólny ton opowieści, więc zdecydowano się na powrót do anglojęzycznych form i uważam to za jedyną słuszną decyzję. W przypadku Reckoners jest jednak o tyle gorzej, że tłumacz zdecydował się na przełożenie tylko niektórych pseudonimów i nazw własnych, co jest opcją tak <laughs> złą jak zaangażowanie się w dalszą konwersację na ulicy po usłyszeniu z ust odzianego w ortalion łysego osobnika pytania o treści „Masz kurwa jakiś problem?” Nie wiem, dlaczego w obliczu tak ryzykownego materiału zdecydowano się na tłumaczenie którejkolwiek z tych ksywek, bo efekty są w najlepszym razie dziwne, w najgorszym tragicznie złe. Przede wszystkim pseudonimy w języku polskim rządzą się innymi zasadami niż po angielsku, gdzie łączenie dwóch słów w jedno wypada dużo bardziej naturalnie i brzmi bardziej sensownie. Dlatego właśnie angielski Steelheart brzmi jak pseudo z superbohaterskiej rzeczywistości, natomiast używane w polskiej wersji Stalowe Serce brzmi bardziej jak jakiś, albo ja wiem, artefakt czy zdolność niż imię. No, opcja przełożenia tego na stalowo serce jako przymiotnika też wcale nie brzmi fantastycznie, <laughs> więc już w obliczu tak wcześnie występującego imienia dziwi mnie ta decyzja zespołu odpowiedzialnego za przekład.
Dalej wcale nie robi się zresztą lepiej, bo występujący w prologu Death Point stał się w naszej wersji Siewcą Śmierci, <laughs> co brzmi jak ksywa wybrana przez emo dzieciaczka, który nasłuchał się zbyt wielu płyt My Chemical Romance. Niewiele lepiej wypada też Night Wielder przełożony na Władcę Ciemności, chociaż moje poetyckie serduszko aż krzyczy, że przecież mrokodzierżca zawsze był opcją i brzmi bardziej upiornie. Przy okazji brzmi jak coś, nad czym ktokolwiek przysiedział dłużej niż 3 sekundy. W sumie jedyna przełożona ksywka, która nie drażni mnie jakoś mocno, należy do Firefight, który w polskiej wersji stał się pożarem. Niby nie to samo, ale gdyby zamiast tego okazał się strażakiem, no to chyba umarłbym z książką w ręku z powodu stężenia cringe'u kilkukrotnie przekraczającego dopuszczalną roczną dawkę. Szczęśliwie te ksywki pochodzą głównie z części pierwszej, w następnych tych tłumaczeń było już zdecydowanie mniej lub wreszcie przytrafiały się takie, które przynajmniej brzmiały jak pseudonimy, a nie zbitki słów wklepywane do kreatora postaci przez zafascynowanego tanimi animcami gimnazjalistę. Tu dobrym przykładem jest występująca w Calamity Stormwind, która w naszej wersji stała się nawałnicą. No i jest ten jeden przypadek, który okazał się tak tragiczny, że tłumacz zdecydował się na zmianę przełożonego pseudonimu pomiędzy drugą a trzecią książką. Mowa o Obliteration, który w Firefight występuje jako usunięty, a w Calamity powraca jako znikający. No i dobra. Teoretycznie obie wersje mają jakiś sens zarówno w kontekście mocy tego epika, jak i znaczenie słowa obliterate ze słownika Longman: to destroy something completely so that nothing remains, to remove a thought, feeling or memory from someone's mind, to cover something completely so that it cannot be seen. No dobra, ale <laughs> nie rozumiem, po co zmieniono pierwotny zamysł, który w mojej opinii mimo wszystko był jednak lepszy. Na tym jednak nie kończy się moja krytyka tego przykładu, bo tłumacze podjęli bardzo dziwne decyzje już przy pracy nad polską wersją tytułu. Użyte w oryginale słowo reckoner ma według tego samego słownika Longman cztery możliwe znaczenia. Pierwsze, to think or suppose something, czyli coś podejrzewać albo zakładać. Drugie, to guess a number or amount without calculating it exactly, czyli zgadywać ilość czegoś bez przeprowadzania dokładnych obliczeń. Trzecie, to think that someone or something is a particular kind of person or thing, czyli zakładać, że ktoś lub coś jest konkretnym rodzajem, typem osoby lub przedmiotu. I wreszcie czwarte znaczenie, to calculate an amount, czyli oszacować liczbę.
No, te nie najlepiej nadają się na wytłumaczenie tytułu, więc spójrzmy na to, co przedstawia Urban Dictionary, które dysponuje bardziej potocznym znaczeniem tego słowa, wedle którego reckoner to dosłownie a person who reckons. Z kolei słowo reckon ma tu znaczyć to suspect, assume or have a reasonable theory about something, czyli podejrzewać, zakładać lub mieć prawdopodobną teorię na jakiś temat. Skoro zatem wiemy już, jaki zamysł ma osoba natywnie posługująca się językiem angielskim przy użyciu słowa reckoner, to powiedzcie mi proszę, jakim cudem do cholery ciężkiej, jak standardowy miłośnik McDonalda, stwierdzono, że słowo mściciel adekwatnie odda intencję autora. Nie wiecie? Spoko, ja też nie. Wiem za to, że brzmi to po prostu fatalnie i w sumie <laughs> może wydawnictwo liczyło na to, że co bardziej nieogarnięci fani komiksów ze stajni Marvela pomylą tamtejszych Avengers, czyli właściwie mścicieli, właśnie z tymi. Niezależnie jednak od powodu podjęcia tej decyzji pozostaje ona w najlepszym razie kwestionowalna. Ja odnoszę wrażenie, że można by pójść z tym bardziej w stronę, która miałaby kojarzyć się z przeprowadzaniem przemyślanych operacji, snuciem teorii, szukaniem właściwych odpowiedzi na pytania, czyli coś, co bardziej wskazywałoby na ogrom inteligencji potrzebnej Reckoners do przeprowadzania ich operacji. Biorąc pod uwagę, że w świecie przedstawionym mają opinie oddziałów, które pojawiają się znikąd, całkiem ciekawym twistem, myślę, byłoby nazwanie ich przenikliwymi. Zarówno w kontekście fizycznym, jak i intelektualnym, a w mojej opinii nadawałoby im to też nieco więcej tajemniczości. Brzmi to trochę jak nazwa dla formacji szpiegów, a tym w sumie Reckoners są przez większość czasu. I tak, zdaję sobie sprawę, że to dość odległa od pierwotnej wersja, ale dosłowny przekład byłby w tym wypadku przepisem na tragedię, a z kolei kreatywna zabawa wokół tegoż mogłaby dać dużo ciekawsze i lepiej pasujące wersje niż ta, którą ostatecznie dostaliśmy. Na koniec jeszcze krótki segment spoilerowy, bo jak żeby inaczej, w którym to chciałem pogadać nieco o jednej zdolności przedstawionej w serii, która nieco wybijała mnie z immersji. Nie wiem, czy ktoś jeszcze miał podobny problem, ale nie mogłem do końca zaakceptować tego rozwiązania aż do samego końca. W tym momencie zapraszam do przeklikania tego fragmentu wszystkich tych, którzy nie życzą sobie dość poważnych spoilerów od połowy pierwszej aż do końca trzeciej książki. Otóż Firefight, albo raczej Megan, okazuje się epikiem ze zdolnością do wytwarzania bardzo potężnych iluzji. Jednak po jakimś czasie dostajemy od niej dodatkową informację, która ujawnia prawdziwą naturę tej zdolności. Otóż nie są to iluzje, tylko projekcje równoległych rzeczywistości, które Megan potrafi przeciągnąć do swojej, albo też umożliwia komuś przejście na krótki czas do innej rzeczywistości. Koncept, o ile sam w sobie jest całkiem interesujący i autor ciekawie go wykorzystuje, To niestety im bliżej finału, tym bardziej ta zdolność staje się tanim źródłem informacji o sposobie funkcjonowania świata, których nijak nie dało się zdobyć inaczej. Krótko mówiąc, po tym jak drużyna przez 2,5 książki zbiera informacje, pracuje na swój sukces, dostajemy strasznie dużo infodumpu o równoległych rzeczywistościach, które z jakiegoś powodu mają sprawdzać się też w tej głównej. No możliwe, że się czepiam, ale dla mnie zaczynało to strasznie sztucznie <laughs> wyglądać, a w momencie, w którym kluczowa dla całej serii informacja zostaje od tak wyciągnięta z równoległego świata i jest rozwiązaniem wszystkich problemów, no sorry, ja się trochę czuję robiony w konia. Tak swoją drogą to teoria równoległych wszechświatów, o którą oparte są moce Megan, zakłada dosłownie nieskończenie wiele możliwych światów bliźniaczo podobnych do naszego, ale nawet takie mogą się w znaczącym stopniu od niego różnić. Zatem dowiadując się, w jaki sposób działają moce epików w innym świecie, nie istnieje żadna gwarancja, że w tym bazowym zasada jest ta sama. Nie jestem fanem tego rozwiązania, uważam, że kłóci się ono z resztą serii, jednak ten fragment bazuje raczej na swoich odczuciach niż na całkowicie chłodnej logice, zatem jestem skłonny założyć, że mogłem coś przeoczyć i stąd moje niezadowolenie. Koniec końców jednak Reckoners to naprawdę przyjemne książki. Jeżeli ktoś lubi komiksy superbohaterskie, chciałby przeczytać coś ciekawego w podobnym klimacie, albo też jest znudzony klasycznym superhero i chciałby doznać lekkiego powiewu świeżości, to serdecznie tą trylogię polecam. Dorzucę też szybkie info, że oprócz trzech głównych książek wyszły też dwie krótsze, Mitosis oraz Lux, ale one nie mają bezpośredniego wpływu na fabułę całego cyklu. Mitosis ma być interquelem, który rozgrywa się pomiędzy pierwszą a drugą częścią. Lux z kolei to nowelka opowiadająca o innej jednostce Reckoners niż ta, którą śledzimy w ramach głównego cyklu. No, nie czytałem ich, ale fabuła jest zrozumiała bez nich znajomości, więc to taka raczej ciekawostka. Gdybym miał The Reckoners porównywać do pozostałych dzieł z tego nurtu nieco dekonstruującego mit superbohaterski, to powiedziałbym, że to jest takie The Boys w wersji light, bez scen absurdalnej przemocy, dużo mniej krwawa i nie zawierająca tych elementów czyniących z The Boys opowieści dla dorosłego odbiorcy. Reckoners pozostają opowieścią młodzieżową, sprawnie napisaną, trzymającą się ustalonych zasad i rzecz jasna dostarczającą rozrywkę na naprawdę dobrym poziomie. No jeżeli kiedyś was znużą Marvele, DC i im podobne, to serdecznie polecam sprawdzić tą trylogię, a kto wie, może nawet sięgniecie po inne pozycje autora, takie jak fenomenalna seria Mistborn. Jak zawsze przez świat fantastyki prowadził was Scaler. Do następnego. Cześć!